Widzowie, spotkałem Smila! Tak, mam go w końcu, udało się, drodzy widzowie! Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. Oczywiście jest to bardzo i to bardzo ważne, żebyście oczywiście subskrybowali ten kanał. No i moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, zobaczcie, tam stoi Lemon Demonka. Patrzcie, tam. O, jest! O, żeby tylko mnie nie widziała! Słuchajcie, z tego co wiem, smileslow chce ją przeprowadzić do prawdziwego życia. Rozumiecie to? Mega, mega dziwne, ale okej. Sprawdźmy, co dzisiaj będą robić. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden film, ale o tym wiecie. No i macie 3 sekundy, żeby zostawić łapkę w górę. Zanim podbiegnę do tej kamery. Robimy wyścig, uwaga, 3, 2, 1, szybko zostawiajcie łapki w górę, a ja biegnę, uwaga, pum! Mamy kamerę. Zobaczcie teraz, jak ja sobie stanę tutaj, to patrzcie, kliknę jedynkę, widzę wszystko na kamerze. Tak jest, zobaczcie, mogę sobie nawet przybliżać chyba. Czekaj, jakoś się przybliżało. O, jest przybliżenie, patrzcie. Mogę teraz widzieć, patrzcie, tam są namioty, oddalamy. Okej. Dobra, co jest najważniejsze, to musimy ustawić kamery. Widzicie co? To będzie dwójka, pod dwójeczką, zobaczcie, teraz jest ta kamera, okej, pod jedynką jest ta, więc no, całkiem, całkiem ciekawie. Dobra, słuchajcie, zrobimy tutaj trójeczkę, no i ten hall to będzie 1, 2, 3, 4. No i ewentualne, o ten czwarty będzie, patrz, cyk, czwarty, czyli czwarta kamera będziemy mieli na wejście tutaj. Ło, mega ciekawe, ale czekajcie, czy jeszcze są jakieś pomieszczenia? Chyba są. O nie, to tutaj był ten skopiowany matruner, ja go ukryłem tutaj, ale nie, dobra, weźmiemy, patrzcie, piąteczkę to będzie tutaj. O tak, okej, czyli co, piąteczka mamy tu. Dobra, rozumiem, wszystko jasne. Dobra, zajmij. O nie, a tutaj jest ta czerwona mazia. Nie! I tam poszedł ten skopiowany matruner daleko, daleko w tamtą stronę. Okej, a teraz pójdziemy do fabryki, słuchajcie. Pójdziemy do fabryki, która znajduje się tutaj. I tu będziemy musieli ustawić kolejne kamerki. 6, 7, słuchajcie, 6, 7, 8, patrz. 6, okej. Może tą jeszcze by było trzeba kliknąć. Ciekawe jestem, co oni knują, co oni będą tutaj robić. Tym bardziej, że ona stoi przed fabryką, chyba czeka na smileslow. A, dobra, Smile, nie wiem, co oni tam kombinują, zaraz podejdę, zobaczymy. Uwaga, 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 dalej stoi, a Smile'a jak nie było, tak nie ma. Dobra, szybko zamykać, okej, czyli mamy, patrzcie, 8.
Ło, i to jest od wejścia, dobra. Kolejny pokoik to będzie... Może tam kamerka. Dobra, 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 czyli na lewo, na prawo będzie wszystko zrobione. Kolejną kamereczkę podłączamy i to jest dziewiątka, widzicie? O, teraz będzie wszystko ładnie tutaj widoczne. Pięknie! Słuchajcie, to tak, naprawdę, naprawdę nie spodziewam, Smileslow się nie spodziewa tego, że będę go podglądał i Lemon Demonkę, ale później im to powiem, słuchajcie, bo po prostu ja się martwię. O nie, tutaj, o, dziesiątka to w kibelku. O, nie, nie wiem, czy chcę to widzieć, ale dobra, niech będzie na razie, patrzcie. <gasps> Cały kibel widać! O, nie, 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 dobra. Co jest ważne, patrzcie, teraz tak, tutaj podłączymy. Poppy nie ma, ej, słuchajcie, gdzie jest w ogóle Poppy? Zgubiłem ją już bardzo dawno temu, będziemy musieli jej poszukać. 11 kamer już podłączonych, jeszcze zostały z tamtej strony. Miejscóweczka, w której oczywiście, nie, tam skopiowany matruner poległ, słuchajcie. Nie, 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 nie. Dobra, czekajcie, weźmiemy sobie... Tak, te pomieszczenie, na pewno te pomieszczenie trzeba jeszcze ustawić pod kamerki. Cyk, tego nie mogę chyba akurat, ale dobra, spróbujemy z tą kamerą. Cyk, ta też nie? A ta? Ej, halo, jak to nie? Co jest grane? Czekaj, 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 może spróbujemy tą. Dobra, ta jedyna działa. O, i teraz przy komputerkach. O, dobra, jest przy kamerkach, tutaj jeszcze jedna jest, ale bez sensu. Weźmiemy tamtą. I ostatnia w pomieszczeniu. Tam, gdzie był ten matruner. Ale odszedł. Dobra, nieważne. Musimy się skupić na innych rzeczach. Wiecie dobrze, że skopiowany matruner zrobił dużo przykrości. Smileslow był na mnie wkurzony, ale dobra. O, dobra, szybko, szybko. Musimy iść teraz do Lemon Demonki. Zobaczymy, czy ona patrzy, czy nie w tym momencie, ponieważ chciałbym jeszcze tą kamerę na zewnątrz podłączyć. Patrzy się, dobra, poczekajmy chwileczkę. Lemon Demonko, nie patrz. Albo szybko to zrobię, słuchajcie, szybko, patrzcie. O, dobra, cyk, okej, jest, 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 nie widziała mnie. Patrzy się w tamtą stronę. Dobra, słuchajcie, to ja się zamknę tutaj w tych drzwiczkach. Najlepiej by było się zamknąć tu i będziemy podglądać, rozumiecie to? Patrzcie. Pyk, na 15. <gasps> Lemon Demonkę widać. Zobaczcie, ona tam stoi cały czas. Czeka na Smileslow. No, ale kiedy on przyjdzie, tego nie wiemy. Musimy czekać i rozglądać się. Patrzcie, widzowie, Lemon Demonka cały czas stoi, czeka.
Nie wiem, czy smileslow przyjdzie, czy nie? Dobra, rozglądajmy się. Może gdzieś tutaj będzie, słuchajcie. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, czy idzie, czy nie? Idzie! Zobaczcie tam! To smileslow! O, i kurczak przyszedł! Dobra, ile tu kuraków stoi, patrzcie, co on robi. Ale go nie słychać jeszcze, jest chyba za daleko od kamer. Kamery mają mikrofony, ale chyba nie aż takie dalekosiężne. Dobra, patrzcie. Co? On jajkami w nią rzuca? Co się dzieje? Nie, w kurczaka, dobra. Dobra, kurczak się wkurzył, patrzcie, biega.
Lemon Demonko, Lemon Demonko!
Zdenerwowany. <gasps> Słychać go!
Jestem, jestem, jestem.
O!
Chodźmy, chodźmy. Musimy iść, słyszysz?
Patrzcie. Ej, oni chyba gdzieś będą szli. Ty, normalnie jestem...
Musimy iść, szybko.
Ty!
Pobiec. Chodź, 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 Lemon Demonko, chodź.
Gdzie oni idą? Patrzcie, Lemon Demonka idzie za nim!
Chodź, Lemon Demonko, chodź, chodź, szybko. Chodź, idziemy, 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 idziemy.
Okej, czy oni teraz będą wchodzić? Słuchajcie, muszę kliknąć jedynkę. Zobaczymy, patrzcie.
Zobaczyć, czy Huggy Wuggy jest, musimy go dopaść, chodź.
Którymi drzwiami wchodzą? Patrzcie, tymi. <gasps> O, Lemon Demonka wchodzi, weszła za nim, patrzcie na to. Chodzą sobie razem, weszli tymi drzwiami.
Musimy, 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 chodź, chodź, Lemon Demonko, chodź.
O! Ty, gdzie idą? Patrz, idą od razu do fabryki, czy dokąd? Do fabryki, dobra, szybko. Nie, pod szóstką fabryka była.
Chodź, Lemon Demonko, chodź, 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 szybko, szybko, szybko.
O! Nie, wrócili. Czwórka. Okej, widzę ich, patrzcie.
Chodź, z tej strony.
Co oni kombinują?
Szukajmy, szukajmy. Ej, Huggy Wuggy, gdzie jesteś?
Co oni robią? O, poszli chyba na dziewiątkę muszę. Nie, na dziesiątkę chyba. O nie, na jedenastkę.
O, jak tu ciemno jest.
Nie, na dwunastkę. O. Dobra, widzę ich.
Musimy go rozwalić.
Spoko.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Mam ich. Okej, patrzcie, co on robi. Czy on chce wodę zabrać od Huggy'ego Wuggy'ego? Chce, próbuje wskoczyć. Czy Lemon Demon... Nie daje rady. Pff, a! Dobra, czekajcie. A nie, to jest inny pokój muszę wziąć. Na przykład trzynastkę. Nie, dwunastkę.
Wylejmy tu wody jak najwięcej.
Dobra, widzę to. Ale wstadźmy jeszcze jedenastkę. Nie, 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 piętnastka. Nie, to jest za daleko. 14. Kurczę, co? Jednej kamery mi nie załapało.
Wylejmy tu wodę.
Dobra.
Wylejmy wodę. Wylejmy wodę.
Spróbujmy na 12. Co oni będą wodę rozlewać? O, przy komputerach.
<clears throat> Wylejmy ją.
Czekaj, gdzie komputery były? 15, nie? 14, komputery to nie. 13. O! <gasps> Wylali wodę.
Wylejmy wodę. Wodę lejemy, wodę, wodę.
Ej, czy on chce popsuć te komputery Huggy'emu Wuggy'emu w tej fabryce? Chyba tak.
A masz!
Patrz! O, co on robi? <laughs> Postawił na tego trapdora.
O, poleciało wody. Ok.
Jo, ile tu narozlewał. A ona stoi przy śmietniku, patrzcie. Ej, grzebie w śmietniku, czajcie to? Lemon Demonka grzebie w śmietniku, czy to prawda? Nie mogę w to uwierzyć normalnie.
Muszę to zniszczyć.
Co on tutaj niszczy? Lemon Demonka dalej grzebie, patrzcie na to. Wszystko jest nagrane, kameruje się.
Co ty patrzysz, śmieci? Co tam jest? Co tam jest?
O, ej, pogonił ją, patrzcie.
O!
Okej, Lemon Demonka wyszła z wody.
Co tu jest? Co tu jest? Co tu jest w śmieciach?
Ej, ale czy oni będą teraz... Ej, tam jest jakiś, patrzcie, talerz pod nogami Lemon Demonki. Czy oni będą jedli? Nie, poszli sobie. Okej, a ja teraz, słuchajcie, muszę do 14 chyba włączyć.
Chodź, Lemon Demonko, chodź, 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 chodź.
Nie. Czy oni...
Szybko, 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 szybko.
Czekaj, nie wiem, zgubiłem ich, czekajcie, muszę... Gdzie oni są? <gasps> O, dobra, dziewiątka, dziesiątka, piątka.
Lemon Demonko, chodź, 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 chodź.
Ty, zgubiłem ich. Gdzie oni poszli? O, w fabryce ich nie ma.
O, co to jest? Co tu jest?
O,
Nie, uciekamy, uciekamy stąd, tu nic nie ma.
13, 12, nie, czekaj, 14. Dobra, oni są tam, a tam jest skopiowany matruner, patrzcie, leży dalej.
O, kosz tu jest.
<gasps> Muszę go zabrać stąd. O. Dobra, szybko, szybko, patrzcie, co oni robią. Po śmietnikach grzebią, ewidentnie, patrzcie. Teraz smileslow, wcześniej Lemon Demonka.
Lemon Demonku, mam chyba jakieś papiery. Papiery mam jego.
A, słuchajcie, prawdopodobnie szukają jakichś dowodów na Hagiego Wagiego.
Papiery mam jego.
Myślicie, że to jest prawda? Szukanie dowodów na Huggy Wuggy? O, klika normalnie w śmietnik, próbuje znaleźć.
A, nie, nic.
Nic nie ma.
Nie ma nic. Idziemy, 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 idziemy.
O, ej, a tam są, słuchajcie, tam są skrzynki od papierów.
Chodź, chodź, Lemon Demonko.
O, może on będzie tam szukał dalej. Czekajcie, pod szóstką?
Musimy coś znaleźć jego sobie.
Nie. Pod piątką, pod czwórtką. Dobra, widzę ich.
Słabe wszystko jego.
W skrzynce grzebał, dobra. Teraz pod dwójką będę ich wszystkich widział, obojga. Patrzcie, co on patrzy na radio? Na zegarek. O, nieźle. Hu, hu, hu.
Musimy mu dać godzinę spotkania się. Spotkania.
Godzinę spotkania? A, czyli oni chcą się umówić z Hagim Wagim, żeby się spotkali i na jakąś godzinę, to dlatego ten zegarek. O, patrzcie. Tu smileslow stawia jakieś lampeczki.
Weźmy tutaj, weźmy tu, weźmy tu, weźmy.
Co on robi tutaj?
Tutaj.
Jakieś romantyczne, słuchajcie, spotkanie? Czy to... Nie mam pojęcia. Dobra, pewnie chcę oświetlić to wszystko. Dobra, okej. Dobra, czyli cały czas, okej. Ja wezmę na trójkę, to będzie tutaj lepiej widoczne. Ej, czy on idzie teraz?
Chodźmy, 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 szybko, szybko, szybko.
Gdzie? O, oho, dobra, szóstka, siódemka, dziewiątka, dziesiątka.
Tędy zobaczyć. Ja muszę na kibel, muszę na kibel.
Na kibel! O, smileslow idzie do toalety.
Muszę na kibel, muszę na kibel. Muszę na kibel.
O, czy...
Muszę na kibel, na kibel, o.
Nie, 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 nie mogę, nie chcę na to patrzeć. Słyszycie to?
O, od razu lepiej.
Słyszycie to? Jaki koncert on tam daje? O fu!
O, od razu lepiej.
Nie, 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 nie. Ej, ale czy umyje ręce?
O, słyszę to?
Oto jest pytanie. Zobaczymy po takim posiedzeniu, czy on umyje ręce. To jest, oto... Jeszcze jakiś pryk, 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 pryka sobie chłop.
O.
Dobra, siedzi, pryka cały czas. Nie, nie mogę na to patrzeć, dobra. O, o.
Od razu, drugi raz.
Co to żarło? Nie mam pojęcia.
Dobra. Teraz.
Nie wiem.
Trzeba myć, trzeba myć, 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 myć.
Dobra. Okej.
Idę się wykąpać.
Myję łapki.
O nie, prysznica nie ma. O.
Wow, nawet się wykąpać poszedł.
Nie, nie ma prysznica, nie wykąpię się.
Ale jaja. Dobra, ale ręce umyję? Patrzcie, myję.
Mam plan, mam plan.
Okej. Dobrze. Wodą się oblał! O co tam? Po co ręce myć? Od razu można... O, co on za tutaj jakieś kaskaderskie czyny robi? O, czy on widzi, że kamera się rusza? Bo tak zajrzał. Chyba nie. Okej.
Okej, ciapu, ciapu, myju, myju.
No. Ciapo, ciapo, myju, myju robi, słyszycie go?
Dobra.
Słychać wszystko, on mnie nie słyszy, bo na kamerach jestem.
Okej, okay. Jestem.
Okej, a gdzie jest Lemon Demonka?
A co tu robi kamera? What the hell?
O, o.
Tu jest kamera w łazience?
O, o.
Co to jest?
Nie obracać się. O, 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 o.
A, co tu? Kto tu?
O, patrzcie, kamerę bije. Dobra, spokojnie.
Co jest?
Nic nie będzie.
Jakby tak z kamerą.
O, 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 o.
A ma z wody.
Co? Kamerę popsuł. Chcę popsuć. Tylko niech nie rozwala. Niech nie rozwala.
Nie może być kamery tu w WC.
Nie,
Ja ci dam.
O, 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 o. Dobra, wychodzę z tej kamery, bo zaraz ją popsuję i będzie problem. Dobra, pod dyszką. To jest pod dyszką toaleta. Dobra, a pod jedenastką? <gasps> Poppy. Okej.
Nie mam problem, o nie, o nie.
Dziewiątka. A nie, to nie jest to. Dziesiątka. On dalej tam chodzi przy tej toalecie. Patrzcie, rozlewa wodę.
Co jest? Te drzwi nie działają.
Co? Co on odwala?
Dobra.
Dalej poszedł do Poppy. O, o, biegnie tu. Gdzie jest Lemon Demonka? Czy ona za nim idzie?
Chodź, Lemon Demonko, chodź, chodź, Lemon Demonko. Tutaj też jest ta kamera.
Dobra.
Co?
Kamera. No, podglądam.
Masz.
Patrzcie, zalewa wodą kamery. A, to on chyba jest czujny. Słuchajcie, mega, mega czujny.
A masz z kamery.
Lepiej, żeby on tutaj, słuchajcie, nie poniszczył tych kamer, bo jak Huggy Wuggy się dowie, że kamery zostały poniszczone, to będzie przypał. Patrzcie, Lemonka, demonka, ciapo, ciapo robi się kąpie. <laughs> No to ładnie.
Dobra, chodźmy, chodźmy, chodź, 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 Lemon Demonko, chodź tutaj.
O, wypływa, ucieka i teraz tam pobiegła.
Weźmiemy teraz tutaj. Lemon Demonko, Lemon Demonko, mam plan.
Gdzie oni idą? Gdzie oni idą?
Chodź, chodź, chodź. Może tu byśmy zostali.
Ty, oni chcą coś zrobić?
Czekaj, tu nie będzie nas widać.
Czekaj, o, widzę ich. Są teraz tutaj.
Chodź tu, chodź tu, Lemon Demonko, chodź tu, chodź tu, chodź tu, Lemon Demonko.
Ale ja słabo widzę, o nie, woda jest. O, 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 zabrał!
Weźmy tą wodę, czekaj.
Zabrał! Całe szczęście, dobra.
Okej, czekaj, czekaj, zamurujemy tutaj.
Zobaczmy, co oni będą robić. Zamurowują.
Okej, z tej strony jeszcze.
Okej. Ty, oni naprawdę z Lemon Demonką będą chyba coś robić. I to jeszcze on tak robi, żeby nikt nie podglądał.
Tutaj.
Ty.
Okej, jak najwięcej, jak najwięcej.
O, o.
Z tej strony jeszcze, tutaj.
Co tu będzie się działo, widzowie?
Okej, bierzemy teraz tak, jeszcze, weźmy sobie to.
O, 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 o. Różowe, patrzcie, jakiś fotel.
Okej.
Ty, co on robi?
O!
Patrzcie, o, posadził.
<laughs> Co jest?
O, Lemon Demonka chyba ma to gdzieś. O, usiedli.
Chodź, Lemon Demonko, chodź tutaj, Lemon Demonko.
Mają sofę, a Lemon Demonka chyba nie chce iść. Patrzcie. Co, ej, coś...
Lemon Demonko, chodź, chodź, Lemon Demonko.
Czy ona mu coś napisała? Tam tabliczkę?
Chodź, Lemon Demonko, chodź, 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 chodź tędy.
Patrzcie, jak pobiegła. O, o! Dobra, słuchajcie,
Chodź tu. Tutaj weźmiemy sobie, czekaj.
chyba nie będę ich podglądał teraz, bo oni coś robią.
Lemon Demonko, przyszedł czas.
No.
Lemon Demonko.
Co oni tam wyrabiają? To jest mega dziwne.
Chodź, Lemon Demonko, chodź tu, czekaj.
Nie, nie, ja nie chcę na to patrzeć, słuchajcie, widzowie.
Lemon Demonko, o to weźmy, rozwalmy to.
O, o. Czekaj, dobra, wyjdę z kamery i podejdę do nich trochę bliżej.
Chodź, Lemon Demonko.
Zaraz zobaczymy, co oni tam robią.
Chodź, Lemon Demonko.
Czekaj, stoi tu Smileslow.
Nikt nas nie będzie podglądał tutaj, chodź.
O, dobra, czekaj.
Zrobimy ciemno.
Ej, ale ta szyba, jej się nie da rady zniszczyć. O, lol. O, o. Ty, jak on je postawił, to ja nie mogę tego zniszczyć. <gasps> Są tam, słuchajcie, za ścianą.
Weźmy, zróbmy, żeby było ciemno. Z tej strony.
O, ej, on tam jakiś klimat robi, żeby ciemno było.
Gaśmy. O, ale ciemno jest. Wow.
O, dobra, nie, on nie może mnie widzieć.
Wow, jak ciemno.
O, o.
Chodź, Lemon Demonka, położymy się.
To dobrze, że ja mam specjalne okulary, słuchajcie, które dają mi night vision.
Chodź.
<gasps> Co?
Chodź.
Słyszycie? Co oni tam robią?
Chodź, Lemon Demonko. Chodź tutaj, połóż się koło mnie.
<gasps> Za ścianą, patrzcie, tam nawet napis smileslow jest.
Chodź, Lemon Demonko.
O, o.
Chodź tu, Lemon Demonko.
<laughs> Ej, dobra, szybko, szybko idę na kamery, słuchajcie, muszę się schować i wezmę kamery, włączę, zobaczymy, co oni tam robią. Szybko, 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 szybko.
Chodź, Lemon Demonko, idź.
Okej, o, żeby tylko nie wychodzili.
Idź tam, idź tam. Tam.
Nie, pod piątką, pod szóstką, pod dziesiątką, nie?
Tam idź.
Pod jedenastką to było. Są, patrz.
Okej.
<gasps> Co on tam wyrabia?
Tutaj chodźmy, chodź, chodź tędy, chodź tędy. Chodź tu, wejdź tu, wejdź tu. Ugh.
Teraz widzę ich na kamerach. Patrz, smileslow chodzi, tańczy normalnie przy niej łóżko.
A, nie to, nie to, nie to, nie to.
Lewa, o, o!
A!
Potop jakiś szwedzki robi, wrzucił ją do wody.
Nie to. Nie to, nie to, nie to.
Ej, on chyba... Czy on chce ją utopić? Ty, nie wiem.
To jest. Czekaj, weźmy, zapalmy, bo teraz widzę lepiej. Chodź, Lemon Demonko, tutaj, chodź.
Dziwne. Mega dziwne, mega dziwne.
Idź tam, idź, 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 idź.
Dobra, ej, powiem wam szczerze, że naprawdę nie spodziewałem się tego, co oni tutaj odwalają. <laughs> Ej, kamera mi się wyłączyła, czekaj, 12, która to była? 12? Nie. 13? Też nie, tutaj woda jest, czekaj, dziesiątka? Nie, to kibelek, ale chyba jedenastka. O, dobra, jestem. O, patrzcie!
Lemon Demonko. Weź, Lemon Demonko, weź, weź.
Co tu się dzieje? Ej, Spice...
Weź z tej strony.
Jak? Ej, ona się położyła na łóżku, ale jakoś dziwnie.
O, Lemon Demonko, połóż inaczej, jak ty się położyłaś?
Lol. Co jest?
Lemon Demonko, no. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak.
Ej, co oni tu kombinują?
Źle, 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 Lemon Demonko, no, źle.
O, o. Ej, chyba nie, Lemon Demonka się go nie słucha, chce się po prostu tak położyć i koniec, a Smileslow?
Ej, jesteś tak zmęczona. O, szkoda.
Ty, ale co oni idą spać? I to i u Poppy?
Czekaj, weźmy się może połóżmy czy coś.
I u Poppy tutaj w tym?
Dobra, chodź, przytulę cię, chodź, tylko wejdę tak, czekaj.
Smileslow przytula ją, patrzcie.
Ach. O nie, oj, przez przypadek.
O, o.
<laughs> Nie tak, nie tak, weszłem.
Co tam się dzieje?
Czekaj.
Nie, widzowie, ja nie mogę chyba na to patrzeć. Zobaczcie, smileslow daje jej buziaka. Chyba chce jej dać buzi. O, o, i patrzcie na to. O, Dobra, ja nie chcę na to patrzeć, słuchajcie, okej.
Demon, demonko, chodź tu.
Oni tak naprawdę nie przyszli tutaj po Huggy'ego Wuggy'ego, tylko przyszli po prostu być razem ze sobą, dać sobie buziaka w osobnieniu. Tak, widzowie, oczywiście subskrybujcie ten kanał, oczywiście z dzwoneczkiem, zostawiajcie łapy w górę, wbijajcie również na inne moje filmy, zobaczcie sobie poprzednie, wbijajcie również na mój drugi kanał matruner.pl Games, do sklepu matruner.tetris.com, macie linki w opisie Instagramy i TikToki. Co będzie dalej? Czy Smileslow i Lemon Demonka będą razem i wejdą do prawdziwego życia? To się okaże. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się gorąco. Pa, pa!